Dobry wieczór, dzisiejszego dnia legalizuję całkowicie narkotyki i alkohol dla kierowców, bawcie się dobrze na naszych polskich drogach.
O, jakaś dupa niewydymana się lansuje, trzeba cię rozjechać jak robaka bęc hehe, trafiony zatopiony, następnym razem se uważaj.
Dobrze, już nie będę.
Kurwa synek, jak jeździsz?
Coś ty powiedział?
Au, a ojcie jebać.
A masz starcze.
Noga mnie boli.
Chuj ci w korzonki.
Ała, a kurwa teraz mnie wszystko boli.
O nie, gdzie pedał stopu kurwa ja.
Czy to jabłonka? Mam ochotę na jabłuszko, oj, chyba mnie nie lubi, zawrócę na 3 albo na 1.
Co za chuj tu zaparkował? Kurwa, którędy do monopolowego? Jak ten pieszy to powiadał. Najpierw prosto. Dobrze. Teraz chyba lewo. Okej, z powodzeniem. Później prosto. Albo to w prawo miało być. Zawrócimy trochę. Kurwa, te jebane polskie drogi. Kurwa, jakiś bęcwał mi rozjebał tył samochodu.
Kurde, ale ta marycha daje fazu hehehe. Ała! Zenek z monopolowego wrócił. Niezły ziomek.